Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dzisiaj zapraszamy Was do Dress to Impress.
Nie mogłyśmy się doczekać, żeby zabrać Was do tego świata, więc od razu wparowałyśmy w trakcie pokazu, a właściwie to szykowania się na ten pokaz i mamy tematykę emo. Jak sobie z nią poradzimy?
Nie mam pojęcia, ale ja już tutaj zaczynam ubierać y, pierwsze ciuchy. Emo to oczywiście kojarzy mi się na pewno z czymś ciemnym, tak mi się wydaje. Nie wiem, od czego zacząć. Teraz ubrałam tutaj jakieś y, pierwsze fatałaszki, ale chyba y, pójdę zrobić sobie najpierw jakąś fryzurkę i jeszcze makijaż.
Ja właśnie też w to uderzyłam jako pierwsze. Zawsze jakoś wolę mieć to za sobą. Nie wiem czemu, ale uderzam e, gdzieś tam w ten e, taki makijażowy i fryzurowy styl na początek. Potem jest mi łatwiej do tego dopasować ubiór i powiem Ci szczerze, że są naprawdę świetne inspiracje dla emo. I jestem mega ciekawa właśnie, w jaki styl pójdzie reszta użytkowniczek i czy w ogóle będziemy miały szansę, żeby się tutaj dzisiaj jakoś przebić. Ale naprawdę powiem Ci, że wygląda to ekstra.
Ja coś tam wykombinowałam, mam już taką e, fryzurkę, teraz jeszcze kompletnie zapomniałam o makijażu. Emo, emo, to jest troszeczkę takie straszne, mroczne. E, co by tutaj wybrać? Mm, może jakieś takie przerażające oczy. O, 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 dobra. Ja już mam, błyskawicznie to zrobiłam, zapomniałam jeszcze o jednej rzeczy. Muszę iść zmienić kolor skóry.
Ja właśnie się zastanawiam, czy nie wykorzystać sobie jakiegoś kodu, ale chyba wstrzymam się z tym do następnego pokazu, bo znalazłam tutaj dosyć fajną inspirację na samym środku, jeszcze z tego eventu e, świątecznego. Nie wiem, czy byłaś tam na środku zobaczyć, jakie są bardzo fajne stylówy i powiem Ci szczerze, że naprawdę można się tutaj fajnie ubrać i dopasować do tego emo stylu.
E, nie, nie widziałam, co tam jeszcze jest. Na razie próbuję... Nie wiem, co stworzyć. Została mi minuta, a ja tutaj coś kombinuję. Muszę na pewno sobie pozmieniać kolory tych ubrań, więc przechodzę sobie tutaj do mojej garderoby. Biorę sobie i wymieniam kolorki pięknie. Dobrze, że można pozmieniać sobie tutaj te wszystkie elementy. Niby mam już górę ubraną, ale nie mam dołu. Cały czas chodzę niestety w majtkach.
<laughs> No to nieźle. Ja już mam tak naprawdę jeden ubiór, który zastąpił mi wszystko, zastąpił mi górę, dół. Jest to taki płaszczyk, który mam nadzieję, że się tutaj świetnie nada. Właśnie zamieszałam i mam jednocześnie uszy królika i jakąś pajęczynę i muszę to koniecznie z siebie zdjąć, bo nie wygląda to dobrze razem.
Czy widziałeś gdzieś, gdzie mogą być jakieś rajstopy? Coś takiego szukam.
Właśnie widzę kogoś w kabaretkach i szukam czegoś takiego i niestety nie wiem, czy to nie jest dostępne tylko w V I P-ach, a mamy dwadzieścia sekund.
Nie, dwadzieścia sekund, ja jeszcze nie mam butów. Dobra, szybko, szybko, szybko. O nie, ten pokaz będzie straszny. Dobra, coś, coś tutaj ubrałam.
Mam, mam skarpety długie! Są takie długie skarpety tutaj w rogu, za tą ścianką świąteczną.
Yy, chyba udało mi się. cztery, trzy, dwa, jeden. A nie, dobra.
Skończone, coś tam mi wyszło. Nie jestem zbytnio zadowolona.
Jest, na pewno będzie dobrze. Widzę, że tutaj idą te kabaretki, których ja niestety nie mogłam znaleźć, ale mi tutaj te pompony nie grają kompletnie.
Też mi się nie podoba. E, ode mnie jedynka. Chociaż ogólnie jakbym zasłoniła te pompony tak ręką, no to wygląda w miarę to okej.
Dlatego ja dałam jej dwójkę na zachętę. Gdyby nie te pompony, to zdecydowanie wyższa ta ocena.
Uuu, to mi się podoba. Fajne te gadżety, ja zapomniałam o biżuterii. Dawno nie grałam w Dress to Impress i trochę wypadłam z rytmu, ale ta stylizacja mi się mega podoba.
Bardzo ładnie to wygląda. Jeszcze ten nóż w, w ręku. Jest taki naprawdę ten styl przerażający, czyli dopasowała się do e, tematyki tego pokazu. No, ja dałam jej trójkę, ale zobacz to, co teraz tutaj idzie.
Czy tutaj mamy do czynienia z kimś na kodach? No bo nie wierzę, żeby takie rzeczy tam były, a ja tego nie zauważyłam.
Ewidentnie tutaj jest coś z kodami pomieszane, albo ewentualnie z V I P-a coś ściągnięte, bo ewidentnie w podstawowej wersji takich rzeczy nie ma.
O, tutaj jest fajny styl, taka domowa emo, co nie idzie na żadną imprezę i nie chce się wywyższać. Ona mi się podoba, ode mnie dostaje trójkę.
Powiem Ci, że ja się zastanawiałam między jedynką a dwójką, bo chciałam powiedzieć, że słabo się postarała, ale faktycznie emo to nie musi być tylko wyjściowy i bardzo krzykliwy look. To może być też po prostu styl życia. Idę ja!
Ale czadowo wyglądasz! Ej, co jest grane? Ej, ode mnie masz czwórkę od razu. Mega. Nie dałam ci piątki, bo cię zazdroszczę, że masz kota.
Czwórkę? O nie, ale kota już mam ze starych kodów. Teraz jeszcze z żadnych nie korzystałam, ale chcę na następny pokaz pokazać coś specjalnego. Idzie Sylwia. Ej, mamy podobne włosy. Pięknie wyglądasz.
Nie, taki jakiś y, kościelny mi się tutaj zrobił ten y, klimat z tym, tym na głowie.
<laughs> Ja ci dałam piątkę, bo wyglądasz naprawdę genialnie. No i te kabaretki, gdzie je znalazłaś?
A, one są na środku, tam gdzie ten event świąteczny jest na samej górze.
A, patrz, ja ich tam nie zauważyłam. No ale dobra, patrz, idzie kolejna domowa emo.
I znowu ma tę koszulkę z takim nadrukiem. Gdzie ta koszulka była?
Nie mam pojęcia, ja jej tutaj nie widziałam w tej podstawowej wersji. Chyba że była gdzieś na męskich, ale nie wiem, czy jak się nie zrobi męskiego make-upu, to czy można skorzystać z tych rzeczy.
O nie, to, to nie wygląda jak emo. To nie, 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 podoba mi się zbyt... Nie, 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 co to było? Nie, nie podoba mi się.
Co to? Co to była za poza w ogóle? Totalnie niepasująca. Nie, jedynka.
Czy będzie ktoś jeszcze? Czy to już jest koniec? Koniec, koniec! O nie, ja nie patrzę! Czy w ogóle była... Sz... No i jesteś, proszę bardzo!
<gasps> Mam drugie miejsce zaraz po dresowej emo, ale się cieszę, zobacz, a ty byłaś zaraz za podium i zabrakła ci dosłownie jedna gwiazdeczka, a ja ci dałam piątkę.
No widzę właśnie, że jedna mi zabrakła, więc idę sobie teraz tutaj wyjść. W ogóle jak ładnie tutaj się teraz zrobiło, nie? Tak zimowo, ładny klimacik.
Pięknie, bardzo mi się podoba. Idę zobaczyć, czy poślizgam się na tych wysokich szpilkach i czy się nie przewrócę z tym moim kotem. O!
Siema, jestem zaraz za tobą.
Pięknie, cudowny klimat, aż szkoda mi, że już święta minęły i powoli będziemy się rozstawać z tym takim klimatem, ale naprawdę widać, że tutaj ktoś się postarał z tą grafiką.
No i lecimy z kolejnym pokazem. Fotograf. Taki jest tytuł. Na początek sobie wszystko tutaj ściągam, bo do tego fotografa to mi kompletnie nic tutaj nie pasuje. A jak tam u Ciebie, Iska?
Mi też nic nie pasuje, więc pierwsze co to się tego pozbywam. Idę zmienić sobie ten mój blady kolor skóry na coś bardziej opalonego i muszę zdecydowanie zdjąć z siebie, a raczej zmyć ten mroczny makijaż, no bo zdecydowanie fotograf raczej taki mroczny styl nie pasuje.
No i ja też już sobie zmieniłam. Zaraz sobie zrobię jakąś ładną fryzurkę. Ej, to mi się podoba. Ja będę takim przyjaznym fotografem. Takie sobie tutaj zrobiłam założenie, więc taką delikatną fryzurkę. No ale najważniejsza rzecz to oczywiście musi być aparat do ręki. Aparat gdzieś był tutaj. Okej, tutaj jest troszeczkę pozmieniane. Mam już aparat, mam już go w ręku. Można zmienić w ogóle jego kolor?
Można? Ej, nawet nie zwróciłam uwagi.
Można zmienić, można y, dopasować do swojej stylizacji.
Ej, świetnie, to dobrze wiedzieć. Ja co prawda na razie nie skupiłam się na ubiorze, ale słuchajcie, idę zobaczyć, czy zadziała mi jakiś fajny nowy kodzik. I być może właśnie z tego kodu sobie skorzystamy i coś fajnego sobie tutaj do tego naszego fotografa dołożymy, ale chcę zobaczyć, czy cokolwiek mi będzie tutaj pasowało. Dobra, próbujemy, słuchajcie, kochani, wpisujemy jeden C O N jeden C F cztery T M A. I uwaga, uwaga, czy to zadziała? Jest! Mamy, słuchajcie, jakiś płaszczyk z kokardą i myślę nawet, że mogłabym to sobie odziać.
Ej, w sumie tutaj do tego fotografa to pasuje każda rzecz. Ważne, żeby mieć aparat w ręku i możesz być fotografem wszędzie.
Dosłownie, tutaj styl nie ma większego znaczenia, e, więc wydaje mi się, że niezależnie od tego, co na siebie ubierzemy, najważniejszy jest tutaj w tym wszystkim aparat. I ja już mam fajne wdzianko właśnie z kodów, teraz będę próbowała sobie dopasować do tego jakieś buty. Pójdę jeszcze w taki zimowy klimacik, no bo jeszcze przecież jest chłodno. Chociaż nie, nie wiem, czy one nie są zbyt obszerne.
Ja już praktycznie mam gotową stylizację.
Ej, to szybko ci poszło.
No ale spokojnie, zostało nam jeszcze Dwie minuty nam zostały. Ej, to jest mnóstwo czasu. To może ja sobie jeszcze tutaj coś pokombinuję, coś powybieram, coś popatrzę, ale w sumie to już niczego tutaj nie mam fajnego do zmiany.
Ja teraz, słuchajcie, próbuję sobie zmienić kolor butów. Chciałam go dopasować bardziej do tej góry. O, o, z tej paletki wydaje mi się, że to podoba mi się najbardziej. Brakuje mi trochę jeszcze jakiegoś dodatku, może na głowie, ale nie do końca wiem, w co tutaj uderzyć. No wiecie, tutaj najważniejszy jest ten aparat tak naprawdę, a cała reszta no nie jest tak istotna. Ten strój z tych kodów bardzo mi się podoba, ale czegoś mi tutaj brakuje. Dlatego będę próbowała coś sobie tutaj jeszcze dołożyć, może z biżuterii, może na głowę. Ej, nie, brakuje mi jakiegoś naszyjnika tutaj, słuchajcie. Zobaczymy, czy to będzie pasować. O, może być. Całkiem nieźle pasuje mi do tej kokardy, którą mam na tym sweterku. No i ja chyba też już jestem gotowa.
Ja jeszcze tutaj troszeczkę kombinuję sobie z kolorami, coś tutaj pozmieniam, coś podokładam, tak aby to kolorystycznie... O nie, coś źle tutaj zrobiłam. Dobra, ściągam to i idę na nowo sobie to założyć, bo coś pozmieniałam kolory i teraz mi kompletnie to nie pasuje.
No ja tak nie do końca jestem zadowolona z tego swojego outfitu, mimo tego, że jakby fajnie wygląda to z tym aparatem, no bo tu jakby to jest najważniejszy aspekt tego naszego tematu, to jakby nie do końca mi się podoba mój ubiór. Sam w sobie ten kombinezon, który mam, jest ładny, ale nie potrafię go do niczego fajnie dopasować.
Ja jestem fotografem, a zresztą zdradzę to na pokazie, jakim ja tutaj dokładnie fotografem jestem. Jeszcze kombinuję sobie tutaj z kolorkami. O, myślę, że to będzie teraz idealnie. Mam już biżuterię, ja już jestem gotowa.
Ja właśnie teraz przyszłam zobaczyć sobie jakieś inne buty, ale nie wiem, czy tutaj nie przesadzę, słuchajcie. Chociaż nie, może tak być. Ja będę trochę takim eleganckim fotografem. Brakuje mi czegoś na głowie i kompletnie nie wiem, co sobie na nią założyć. Dobra, ja chyba też jestem gotowa. Nic innego nie wykombinuję. Nie podoba mi się do końca kolor moich buciorów, ale niech już tak zostanie. Lecimy na pokaz!
No dobra, tutaj jest taka typowa stylizacja chyba, co? Nie wiem, o co chodzi z tą maseczką, to jest jakieś nawiązanie do no, kilku paru lat wstecz. Nie podoba mi się to, ode mnie jedna gwiazdka.
No, <laughs> chciałam to samo powiedzieć, że ode mnie jedna gwiazdka za to, że ma maseczkę. Niech ona mi nie przypomina o tych czasach, okej?
Ja też nie chcę o tym pamiętać. Czekam z kolei, właśnie chciałam powiedzieć, na ciebie. Ty jesteś zimowym fotografem, tak?
Tak, jestem zimowym fotografem i jak Ci się podoba mój strój z kodów?
Jest genialny, przepiękny, faktycznie płaszczyk, de, y, sweterek, co to jest? Ode mnie od razu mówię, masz piąteczkę.
Cykałam fotki, to były specjalne i taka szybka zmiana pozycji, żeby cykać fotki. Ej!
A ty tutaj jesteś blondino latino, no pięknie!
Ja jestem kompletnym zaprzeczeniem tego, ty zrobiłaś zimową, a ja stwierdziłam, że jak zdjęcia, to oczywiście muszą być wakacje.
Ej, świetnie! Poszłaś w taką stronę, e, że kompletnie bym się nie spodziewała, że ktoś tutaj wyskoczy z taką e, letnią stylizacją i myślę, że tutaj masz mega szansę, żeby znaleźć się na podium.
No nie wiem, nie wiem, nie mam dobrej pasy, ale ta ma fajne buty. Ej, mega mi się podobają.
No, fajne adidaski pasują, nie? Do takiej fajnej właśnie luźnej spódnicy. E, to też można super dopasować. Naprawdę ładnie to wygląda.
Obstawiam, że każdy tutaj będzie mieć ten aparat. Oczywiście tutaj mamy francuską, prosto z Paryża, panią fotograf. Nawet mi się podoba, ode mnie nawet dwójkę dostanie.
O, no to spoko, bo ode mnie dostała jedynkę. Mi tak nie do końca coś tutaj podeszło, e, ale no ja zawsze byłam taka krytyczna i nie wiem, czy to się e, na mnie negatywnie nie odbijało względem innych ocen, ale chyba raczej nie powinno. O, zobacz, ta też ma te fajne adidasy.
Ale to jest nuda, nuda, chociaż taki styl mi się nawet podoba, te adidaski, ten sweterek, ten koczek tam upięty.
Tylko ten, ta długość spodni taka nie do końca. <laughs> Takie rybaczki.
No, taka, taka piętnaście lat temu, piętnaście, dwadzieścia lat temu.
Nawet bym chyba rzekła dwadzieścia parę. Okej. Tutaj też taka chyba francuska modelka, co?
Francuska, ale podoba mi się. Chociaż ten taniec to to dziwne, coś takiego było, ale ode mnie ma, a niech będzie dwie gwiazdki.
Ja też dałam dwie. Byłyśmy zsynchronizowane. O, już?
Uwaga, uwaga, ale nuda, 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 wygrały berety.
Wygrały berety i wszystkie berety miały ten sam szalik. Zauważyłaś to? Nuda, jestem na nie. Jedyny pozytywny aspekt, który wynoszę z tego dzisiejszego odcinka, to, że w końcu pograłyśmy razem w Dress to Impress i to, że udało mi się raz być na podium.
Ja, słuchaj, bawiłam się świetnie, uwielbiam tworzyć te stylizacje, a jeżeli wy chcecie więcej odcinków, to koniecznie dajcie znać na dole w komentarzu. Do usłyszenia, pa pa!